Rząd wprowadza kolejne obostrzenia dla obywateli. Od środy nie będzie można wychodzić z domu bez wyraźnej potrzeby.
Przed nami ta bardzo trudna faza, ponieważ będą to ograniczenia, które będą dotyczyć każdego z nas, dotyczyć również życia codziennego, takiego w najbardziej przyziemnym rozumieniu tego słowa. Ta decyzja jest niezbędna, żeby maksymalnie ograniczyć naszą aktywność.
Premier poinformował, że wszystkie wprowadzone wcześniej ograniczenia zostają utrzymane. To między innymi zamknięcie żłobków, przedszkoli, szkół i uczelni wyższych, ograniczenia w galeriach handlowych, kontrole na granicach i zakaz wjazdu do Polski przez cudzoziemców. Teraz dochodzi do tego zakaz wychodzenia z domu.
Zostańmy w domu wprowadzamy teraz praktycznie w życie. W tym rozporządzeniu będzie obowiązywał zakaz wychodzenia z domu poza naprawdę potrzebnymi sytuacjami. Kiedy idziemy do pracy, kiedy idziemy do sklepu, do apteki, do lekarza, czy dzwonimy do lekarza, postarajmy się dzwonić, a nie iść do przychodni. Również takie sytuacje niezbędne jak wyprowadzenie psa, czy po prostu przejście się, oczywiście są dla nas wszystkich, dla naszego zdrowia psychicznego również potrzebne.
Jednocześnie ze sobą będą mogły poruszać się maksymalnie dwie osoby, ale ten zakaz nie dotyczy rodzin. Zmiany zajdą też w komunikacji miejskiej. Tam trzeba będzie zachowywać właściwy odstęp, a zajęte ma być co drugie miejsce. Rząd spodziewa się, że ostre ograniczenia będzie można znieść za kilka tygodni.
Jestem przekonany, że za kilka tygodni będziemy mogli w tej nowej dyscyplinie sanitarnej wrócić do tego życia zawodowego, które jest niezbędne, żeby gospodarka się z powrotem odradzała.
Wprowadzony dzisiaj rozporządzeniem zakaz przemieszczania się będzie obowiązywał od środy dwudziestego piątego marca do jedenastego kwietnia, czyli zakończy się tuż przed Wielkanocą.
W Sosnowcu Straż Miejska będzie karać mandatami osoby, które będą przesiadywać na placach zabaw. Miasta walczą z nieodpowiedzialnymi zachowaniami mieszkańców na własną rękę, niezależnie od kolejnych decyzji rządu o zakazie przemieszczania się.
Jedyną drogą, aby, aby, aby takim mieszkańcom przemówić do rozsądku, jest wprowadzenie możliwości karania. To właśnie zrobiliśmy. Od dzisiaj obowiązuje możliwość ukarania mandatem do kwoty pięciuset złotych.
W niektórych miastach służby zachęcały już wcześniej mieszkańców do pozostania w domu. Wczoraj w Jaworznie robili to strażacy ochotnicy i strażnicy miejscy. Od jutra najprawdopodobniej będą puszczać przez głośniki kolejne komunikaty, tym razem przypominające o konieczności pozostania w domu.
Uwaga, uwaga!
Informujemy przez megafony o zaistniałej sytuacji, żeby mieszkańcy pozostawali w domu, żeby starali się z tych domów nie wychodzić, żeby dbali o, o siebie i o innych bezpieczeństwo, bo to jest dla nas w tym, w tym czasie najważniejsze.
Do ludzi coraz bardziej chyba dociera ryzyko całej sytuacji i konieczność jednak ograniczenia swojej aktywności w przestrzeni publicznej. Myślę, że, że te komunikaty są skuteczne, dlatego będziemy je kontynuować.
Na podobny krok zdecydowały się także inne miasta, między innymi Sosnowiec.
Władze samorządowe wykładają pieniądze na walkę z koronawirusem. Marszałek i metropolia chcą milionami złotych wspomóc służbę zdrowia. W Urzędzie Marszałkowskim zapadły decyzje, na które musiała zgodzić się Unia Europejska.
Udało się znaleźć póki co dwadzieścia cztery miliony euro, co przy tym kursie to jest prawie sto dziesięć milionów złotych. I teraz jesteśmy na etapie sporządzenia potrzeb, mapowania potrzeb wszystkich podmiotów, które w województwie śląskim kwalifikują się do pomocy i wsparcia, bo trzeba sobie powiedzieć wprost, walka z koronawirusem nie skończy się e, szybko.
Marszałek zapowiada, że nie tylko szpitale pod zarządem województwa będą mogły liczyć na wsparcie. Największe potrzeby mogą mieć placówki, które stały się w całości zakaźne, czyli szpitale w Raciborzu i Tychach. Metropolia swoje dofinansowanie skieruje w pierwszej kolejności do innych miejsc.
Pieniądze z budżetu metropolii, dziewięć milionów złotych, które mają trafić do, do miast, które z kolei rozdysponują te pieniądze do szpitali miejskich. W metropolii mamy pięć podregionów: Tyski, katowicki, sosnowiecki, bytomski i gliwicki i tutaj te pieniądze zostałyby przekazane. Mówimy o szpitalach miejskich, również o szpitalach zakaźnych, które działają w miastach naszej metropolii.
Z tego powodu na najbliższy wtorek zaplanowano sesję zgromadzenia G Z M, ale metropolia zapowiada już, że do dyspozycji może być nawet około osiemdziesięciu milionów złotych, które zamiast na walkę z niską emisją mogą zostać przeznaczone na walkę z koronawirusem.
Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Katowicach zaapelowało do mieszkańców regionu o oddawanie krwi, bo tej zaczyna brakować. Mimo stanu epidemii akcje krwiodawstwa odbywają się w całym województwie. Dziś jedna z nich została przeprowadzona w Katowicach. Niestety w ostatnich dniach zainteresowanie oddawaniem krwi jest bardzo małe. Władze Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa zapewniają, że wdrożyły dodatkowe procedury bezpieczeństwa.
Osoba, zanim wejdzie do naszego budynku, musi wypełnić specjalną, skróconą wersję ankiety, tak zwaną wstępną. Następuje pomiar temperatury, mycie rąk, odkażanie i dopiero taka osoba może wejść do budynku, do naszej placówki, do ambulansu i tam dopiero podlega dotychczasowej, dotychczasowemu systemowi kwalifikacyjnemu.
Dodatkowo każdy ambulans, który wróci z akcji krwiodawczej, jest dokładnie dezynfekowany. Może także uczestniczyć tylko w jednej akcji dziennie.
Mieszkańcy Bytomia będą musieli płacić za korzystanie z bezobsługowych miejskich szaletów. Opłata ma wynosić dwa złote od osoby. O jej wprowadzeniu zdecydowała w poniedziałek dwudziestego trzeciego marca Rada Miejska.
Opłata została wprowadzona między innymi z powodu nieustannych dewastacji i kradzieży sprzętu w tych szaletach. Szalety te stały się także miejscem, gdzie przebywały osoby bezdomne, zwłaszcza w nocy. Wielu mieszkańców zgłaszało nam takie uwagi, że nie mogli korzystać wówczas z szaletów i taką decyzję właśnie władze miasta podjęły.
Opłata docelowo ma zrównoważyć koszty, które miasto ponosi w związku z utrzymaniem szaletów bezobsługowych. Jak szacuje miasto, tylko w ostatnim czasie naprawy i remonty pochłonęły prawie trzydzieści tysięcy złotych. Roczny koszt utrzymania szaletów wyniósł w dwa tysiące dziewiętnastym roku prawie trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Szalety, w których jest obsługa, nadal będą bezpłatne dla mieszkańców. Radny Maciej Bartków uważa, że to krok w dobrą stronę.
Ja tutaj często, codziennie właściwie wielu, widzę, idąc do pracy rano, wychodzących mężczyzn, którzy albo się nawet kąpią, albo śpią, albo spożywają alkohol. Wejście po nich do tego typu obiektu jest po prostu niemożliwe.
Wciąż są miasta, które opłat za korzystanie z miejskich toalet nie mają i nie zamierzają ich wprowadzać. W Katowicach te pozostają bezpłatne, chociaż pewne zmiany w związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa zostały wprowadzone.
W Katowicach nie przewidujemy na ten moment żadnych zmian w związku z korzystaniem z szaletów miejskich. Jedyna zmiana, która została w ostatnich dniach wprowadzona, to zamknięcia czasowe. Te zamknięcia czasowe wynikają z konieczności przeprowadzenia dezynfekcji. Także co dwie godziny może się zdarzyć, że szalet będzie do trzydziestu minut nieczynny. Natomiast to wynika ze względów bezpieczeństwa, ze względu na występowanie zagrożenia epidemiologicznego.
W przypadku Bytomia uchwała o wprowadzeniu opłaty wejdzie w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia jej w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego.